Co się dzieje, gdy kobieta wpuszcza teściową pod swój dach, a ta postanawia przejąć wszystko, łącznie z mężem i domem? Nie uwierzysz, jak cicha gospodyni odwróciła całą sytuację w najbardziej nieoczekiwany sposób. To, co stało się później, zaskoczyło nawet jej największych przeciwników. Wszystko zaczęło się od jednej zwykłej wiadomości. Kochanie, mama przyjedzie na chwilę. Rura pękła. Nie ma gdzie się podziać. Przyjmij ją, proszę. No pewnie. W moim domu, moim życiu i mojej cierpliwości drzwi zawsze otwarte. Dla wszystkich. Zwłaszcza dla teściowej, która całe nasze małżeństwo traktowała mnie jak zbędny dodatek do jej syna. Jak przypadek, wypadek. Kobietę z niczego i do niczego. Ale nie jestem z tych, co trzaskają drzwiami. Otworzyłam, wpuściłam. Gdy wysiadała z taksówki, trzy walizki, torba, klatka z kotem oraz jej miną w stylu przybyła królowa, już wiedziałam, że nie będzie lekko. Gdzie twój mąż? Zapytała, zanim jeszcze zdążyła powiedzieć dzień dobry. W delegacji. Wraca za tydzień. Odpowiedziałam spokojnie, biorąc od niej walizkę. Idealnie, rzuciła chłodno. Przynajmniej nie będę słuchać tego twojego minimalizmu. Nie wiedziałam jeszcze, że to początek tygodnia, który zmieni mnie bardziej niż jakikolwiek urlop, terapia czy złamana noga. Dzień pierwszy. Jeszcze próbuję zachować fason. Pokazuję jej pokój gościnny, daję ręczniki, pytam, co chce na kolację. Ona tylko przewraca oczami. Lodówka pusta. Co wy tu jecie, powietrze? Nie tłumaczę, że była sobota i mieliśmy zamawiać jedzenie na mieście. Nie tłumaczę niczego, bo ona nie pyta. Teściowa wchodzi jak huragan, ale zamiast zniszczyć dom, zaczyna go przejmować. W salonie przestawia wazony, bo feng shui. Na stole rozkłada swoje medyczne gazety i komentarze do ustaw. W łazience zostawiła mi karteczkę z napisem „To nie jest miejsce na mokry ręcznik”. Napisała ją własnoręcznie, markerem, przykleiła taśmą. W mojej łazience, w moim domu. Dzień drugi zaczęła od kuchni. Nie mogę patrzeć, jak ty gotujesz. To obraza dla zdrowego rozsądku. I tak, zanim jeszcze wypiłam pierwszą kawę, usłyszałam. Tom nigdy nie znosił twojej jajecznicy. Nie mówił, bo nie chciał cię ranić. Ale to była trauma. Nie wiedziałam, czy śmiać się, czy płakać. Pewnie powinnam się obrazić, ale zamiast tego zapytałam. Chcesz sama zrobić śniadanie?
Oczywiście. I zrobię dla wszystkich. Kot też dostanie lepsze białko niż to, co ty podajesz. Kot był jej, ale jadł z mojej miski. Dzień trzeci. Siedzę na kanapie, próbując pracować z laptopem. Teściowa wchodzi, patrzy na ekran i mówi: Te twoje projekty zdalne to ściema. Ty nawet nie masz prawdziwej pracy. Nie odpowiadam. Mam firmę konsultingową. Prowadzę projekty z klientami z Niemiec i Szwecji. Zarabiam więcej niż Tom, ale przecież według niej to nie praca. To siedzenie w piżamie i udawanie zajętości. A potem wieczorem wydarzyło się coś, co do dziś mnie nosi. Otworzyła szafkę z dokumentami. Szukałam rachunku za wodę. Nie mogłam znaleźć. Bez pytania, bez uprzedzenia. Przejrzała nasze dokumenty. Moje. Weszła z butami tam, gdzie nawet Tom prosi o pozwolenie. To prywatne, powiedziałam ostro. W tym domu nic nie jest prywatne, moja droga. Jesteśmy rodziną, a rodzina nie ma przed sobą tajemnic. Wtedy poczułam, że nie jestem już gospodynią. Jestem gościem we własnym domu. Dzień czwarty. Przyszły jej koleżanki. Bez zapowiedzi. Trzy emerytki z osiedla, które pachniały na kilometr miętową herbatką i krzyżówkami. Rozsiadły się w salonie, otworzyły wino. To twój dom? Zapytała jedna. Mój i Toma, odpowiedziałam z uśmiechem. Och, to cudownie, że Helen może tu mieszkać. Taki duży dom, a sama nie daje rady. Sama? Nie daje rady? Zapytałam później teściową. Co powiedziałaś im o naszym układzie? Że tu mieszkam, że Tom uznał to za oczywiste. Ale to mój dom. Kupiłam go przed ślubem. Och, przestań. Tom jest mężczyzną. To on odpowiada za decyzję. Ty powinnaś się cieszyć, że masz dach nad głową. Dzień piąty. Zniknęła moja szkatułka. Mała, drewniana od babci. Szukałam jej wszędzie. Nie widziałaś mojej szkatułki? Tego starego pudełka? Wyrzuciłam. Trzymałaś w nim jakieś stare pierścionki i śmieci. Oddychałam głęboko. Dziesięć sekund, potem piętnaście. To były pamiątki rodzinne. Rodzina to rodzina. Teraz masz mnie. Dzień szósty. Usłyszałam rozmowę telefoniczną. Teściowa stała w kuchni, trzymała telefon jak mikrofon i mówiła do kogoś. Tom, musimy poważnie porozmawiać. Ona nie ogarnia tego domu. Praca zdalna? Śmiech na sali. Pauza. Wiesz, że ten dom nie powinien być tylko jej. To nasza rodzina, twoja matka. To naturalne, że tu mieszkam. I zostanę.
Nie usłyszałam, co powiedział Tom, ale to, że nic nie powiedział głośno, wystarczyło. Dzień siódmy. Wstałam wcześniej. Słońce jeszcze nie przebiło się przez chmury. Zaparzyłam kawę, usiadłam na werandzie, patrzyłam na ogród, który sama zasadziłam, pielęgnowałam, podlewałam i nagle zadałam sobie pytanie. Kim jestem w tym domu? Gospodynią, służącą czy intruzem? Bo skoro moja teściowa traktuje mnie jak powietrze, a mąż nie reaguje, to może to nie jest już mój dom. Może nigdy nie był. To, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko. Nie chcesz tego przegapić, bo kiedy kobieta, której odebrano głos, postanawia się odezwać, dzieją się rzeczy, których nikt się nie spodziewa. Nie jestem z tych, którzy robią dramaty z byle czego. Życie mnie nauczyło, że jak się nie odwrócisz, to zawsze znajdzie się ktoś, kto wie lepiej, jak masz żyć. Ale nawet ja, z całym swoim pokojem wewnętrznym i oddychaniem przez nos, zaczęłam się gotować jak garnek postawiony na gazie i zapomniany. I to właśnie wtedy, kiedy myślałam, że gorzej już być nie może, zaczęło się piekło z porcelany. Dzień ósmy. Wchodzę do kuchni. Chciałam zrobić kawę. Tylko kawę. Prosta sprawa, prawda? A tam? Co ty tu robisz? Zapytała Helen, siedząc przy stole w moim szlafroku, z kotem na kolanach. Chciałam kawę. Och, to wiedz, że Tom nie pije już tej twojej sypanej. Ma refluks. Zrobiłam mu zapas tej z ekspresu. Przerzucamy się na kapsułki. Przerzucamy? Czekaj, kato się przerzuca, bo ja nie pamiętam zebrania rodzinnego, gdzie głosowaliśmy nad zmianą rytuałów kawowych. Spojrzałam na ekspres. Nowy, nie mój. Skąd ten ekspres? Zapytałam. Tom mi go przysłał. Powiedział, że nie chce, żebym tu piła twój fusowaty roztwór. Może chciał też od razu przesłać nową żonę. Palnęłam, zanim zdążyłam ugryźć się w język. Helen spojrzała na mnie, jak na nieopłacony rachunek. Z niesmakiem, złością i pełnym przekonaniem, że jej się należy więcej. Dzień dziewiąty. Zorganizowała coś, co nazwała spotkaniem wspólnotowym. Brzmi poważnie? To było coś gorszego niż zebranie wspólnoty mieszkaniowej. Zaprosiła trzy sąsiadki, księdza i lokalną aktywistkę seniorską. Temat: jak kobiety powinny dbać o dom i mężczyzn. Nie zapytała mnie o zgodę. Nie zapytała, czy chcę, żeby obce osoby właziły mi do salonu, piły moją herbatę i komentowały, że tu by się przydała jakaś porządna firana.
Tom zawsze był trochę zaniedbywany, powiedziała Helen do zebranych. Ale nie oceniajmy. Młodzi dziś mają inne priorytety. Praca zdalna, wegetarianizm, te sprawy. Zaciskałam zęby. Bo kiedy ktoś w twoim domu, na twoim dywanie, mówi, że nie dbasz o własnego męża, to nie jest już kwestia złych manier. To jawna agresja owinięta w uśmiech z supermarketu. Dzień dziesiąty. Zaczęło się od rozmowy telefonicznej. Tak, mówiłam jej, ale wiesz, jaka ona jest. Pauza. Dobrze, powiem jej, ale nie teraz. Jeszcze za wcześnie. Podsłuchałam. Tak, podsłuchałam. Nie wstydzę się tego. Kiedy ktoś w twoim domu coś ma ci powiedzieć, ale nie teraz, masz pełne prawo podsłuchiwać. I właśnie wtedy zrozumiałam, że coś się święci. Nie chodziło już o to, że Helen się wprowadziła. Chodziło o to, że Helen się rozgościła na stałe. I miała coś do przekazania. Coś, co ewidentnie było o mnie, ale bez mojej wiedzy. Dzień jedenasty. Dzwoni do mnie sąsiadka. Rachela? Wszystko w porządku, bo Helen mówiła, że się wyprowadzasz. Co? No tak, że to już postanowione, że dom przechodzi na Toma, bo to mężczyzna i tak trzeba, i że ty się przeprowadzasz do swojej matki na wieś. Zamarłam. W sekundę mój kręgosłup zrobił się jak z lodu. Helen to powiedziała? Publicznie? W sklepie spożywczym. Na dziale z konserwami. Sarkazm? Już mi się nawet nie chciało śmiać. Poczułam, że mój własny dom został sprzedany bez mojego udziału. Nieprawnie, ale społecznie. I że teraz wszyscy czekają, aż ja zniknę. Jakby moje istnienie było tylko chwilowym błędem systemu. Dzień dwunasty. Otworzyłam maila. Nowa wiadomość od Toma. Krótka, bez emocji. Mama zostaje do odwołania. Spróbuj się z nią dogadać. Tak będzie lepiej dla wszystkich. Tak będzie lepiej? Dla kogo? Bo na pewno nie dla mnie. Odpisałam. Tom, jeśli dla ciebie lepiej znaczy ignorować, że twoja matka urządza tu swoje królestwo, a ja mam zniknąć jak wytarte ślady z dywanu, to faktycznie dobrze nam się nie żyje razem. Wysłałam i przez piętnaście minut patrzyłam na ekran. Nie odpowiedział. Do dziś nie odpowiedział. Dzień trzynasty. Wróciłam z pracy. Helen siedziała z kotem. Oglądała jakiś program o wnętrzach. Dzień dobry, powiedziałam, chociaż wcale nie miałam ochoty. Ach, przyszłaś. Słuchaj, zamówiłam nową sofę. Tamta była okropna. Tom mówił, że zawsze bolały go na niej plecy. Zamówiła nową sofę. Do mojego domu, za moje pieniądze, bo tak, bo Tom mówił. Wyszłam do ogrodu. Tam, gdzie było moje miejsce ciszy. Ale nawet cisza była już inna. Zbrukana, obca, nie moja.
Dzień czternasty, niedziela, obiad. Helen gotuje rosół. Nauczysz się w końcu, że nie wszystko trzeba odchudzać. Tom potrzebuje prawdziwego jedzenia. Siedzę w kuchni, cicho, gotuję się w środku. I wtedy przychodzi listonosz. Pani Rachelo? Przesyłka polecona na pani nazwisko. Ale nadawca. Urząd Gminy. Otwieram. Pismo. Tytuł: Zawiadomienie o wszczęciu postępowania dotyczącego współwłasności nieruchomości. I w tym momencie poczułam coś, czego nie da się nazwać. To nie był gniew. To był żar. Wiedziałam, że muszę działać, bo jeżeli ja nie postawię granicy, to oni ją postawią za mnie. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, właśnie się zaczyna. Zostań, bo to, co zrobi Rachela, to nie będzie zemsta. To będzie lekcja dla całej ich rodzinki. Widzisz, są chwile, kiedy życie podsuwa ci nóż. Ale nie po to, żebyś się nim skaleczyła, tylko po to, żebyś w końcu przestała kroić wszystko z uśmiechem na twarzy i zaczęła stawiać granice. Kiedy dostałam to zawiadomienie z urzędu o wszczęciu postępowania w sprawie współwłasności, pomyślałam, że ktoś sobie robi żarty. Ale podpis, Tom, nadawca, on. I wszystko nagle się złożyło w jedną wyjątkowo obrzydliwą układankę. Dzień piętnasty, nie spałam północy. Rano zrobiłam sobie kawę, taką jak lubię. Fusy, wrzątek, łyżeczka cukru. I wiecie co? Wypiłam ją w ciszy. Po raz pierwszy od dwóch tygodni. Helen była na spacerze z kotem. Tak, naprawdę prowadzała kota na sznurku po osiedlu jak maskotkę. Wróciła po godzinie, zadowolona, jakby wygrała wybory. Byłam w sklepie, spotkałam sąsiadkę. Mówiła, że to ty kupiłaś ten dom. To prawda? Tak. No to mam nowinę. Tom złożył wniosek o wspólnotę majątkową wsteczną. To znaczy, że wszystko, co masz, ma być nasze. Powiedziała to tak, jakby recytowała przepis na zupę. A potem ukroiła sobie kawałek mojego ciasta i powiedziała, że jest za suche. Nie wiedziałam, co boli bardziej. Fakt, że mój mąż złożył coś takiego za moimi plecami, czy to, że jego matka traktowała to jak porządkowanie skarpetek. To nie był przypadek. To była akcja zaplanowana jak wojskowa operacja. Podstęp, wycofanie emocji, osaczenie. Ciche przejęcie terytorium z uśmiechem na ustach i herbatą z cytryną. Dzień szesnasty. Zadzwoniłam do Toma. Nie odebrał. Napisałam. Nie odpisał. Wysłałam jedną wiadomość głosową. Jeśli masz choć odrobinę odwagi, to przyleć i powiedz mi to prosto w oczy. Jeśli nie, przynajmniej miej godność przestać mieszać swoją matkę w moje życie. Dwie godziny później dostałam wiadomość od Helen. Tom przyjedzie jutro. Powinniście porozmawiać. Nie porozmawiać. Rozprawić. Bo to, co się zbliżało, nie miało nic wspólnego z dialogiem.
Dzień siedemnasty. Tom przyjechał. Wszedł do domu jak turysta do hotelu. Obojętny, jakby to wszystko, co tu się działo, nie dotyczyło jego własnego życia. Cześć, powiedział, jakby wrócił z krótkiej przerwy na kawę. Chcesz coś powiedzieć? Zapytałam, nie ruszając się z miejsca. Spojrzał na mnie z tą swoją wieczną miną. Jestem zmęczony, nie rób dramatu. Mama mówiła, że jesteś spięta, że źle reagujesz. Spięta? Tom, twój podpis jest pod wnioskiem, który może mi odebrać dom. Mój dom. Ten sam, który kupiłam, zanim w ogóle cię poznałam. Ale jesteśmy małżeństwem. A ty zaczęłaś się oddalać. Oddalać? Nie sądzę. To on się schował za swoją mamusią, jak dzieciak, który boi się, że go pogryzą. Jesteśmy małżeństwem, Tom. Ale to nie znaczy, że masz prawo traktować mnie jak tło do rodzinnego portretu. Helen weszła do pokoju. Nie zapukała. Po co? Przecież to już był jej dom. Może byście nie krzyczeli. Sąsiedzi słyszą. A my tu reprezentujemy pewien poziom. Spojrzałam na nią, a potem na niego. I wtedy powiedziałam jedno zdanie, które zmieniło wszystko. Macie dokładnie dwadzieścia cztery godziny na opuszczenie mojego domu. Reakcja? Cisza. Najpierw śmiech Helen, potem cichy, pełen niedowierzania głos Toma. Nie masz prawa nas wyrzucić. Mam. I zrobię to. Pokazałam im dokumenty. Wszystkie. Akty notarialne, faktury, księgę wieczystą. Wszystko podpisane tylko moim nazwiskiem. I wtedy się zaczęło. Helen zbladła jak ściana w przychodni. Tom patrzył, jakby widział mnie pierwszy raz. Ale to niemożliwe. Myślałem, że, że wszystko jest wspólne. Myślałeś? Nie zapytałeś. Nie rozmawiałeś. Po prostu podpisałeś papier, który miał mnie przekreślić. Dzień osiemnasty. Rano zadzwoniłam do prawnika. Wyjaśnił mi wszystko, punkt po punkcie. Potem wysłał list do urzędu i drugi, do Toma. Oficjalny wniosek o cofnięcie wszelkich działań. Z uzasadnieniem brak podstaw prawnych. Później zadzwoniłam do wspólnej znajomej i powiedziałam jedno. Jeśli ktokolwiek z was słyszał, że się wyprowadzam, to wiedzcie, że to plotki. Zostaję. A niech sobie Helen opowiada, co chce. Niech gada, że jestem niewdzięczna, zimna, że nie rozumiem, co to rodzina. Bo widzisz, rodzina to nie szantaż. To nie manipulacja. To nie dzielenie się majątkiem jak pizzą po imprezie. Dzień dziewiętnasty. Zebrałam ich w salonie. Tak, ja, nie oni.
Dziękuję za odwiedziny, powiedziałam głośno. Ale wasz pobyt dobiegł końca. Helen próbowała coś mówić. Gdzie ty chcesz nas wyrzucić? Na bruk? Możecie iść do twojego mieszkania, Helen. Rura już naprawiona, prawda? Ale Tom. Tom może jechać z tobą, albo gdziekolwiek, ale nie zostaje tutaj. Nie po tym wszystkim. I wtedy Tom zrobił coś, co mnie dobiło. Nie walczył, nie protestował, po prostu spakował walizkę i wyszedł z nią. To nie koniec. Bo gdy bohaterka odzyskuje kontrolę, świat wokół zaczyna się sypać. Zostań, bo to, co stanie się na końcu, zaskoczy nawet ją samą. W chwili, kiedy zamknęły się za nimi drzwi, nie poczułam ulgi, ani triumfu. Nie było żadnych fanfar, żadnego wygrałaś. Była cisza. Taka, co nie koi, tylko wierci się pod skórą. Usiadłam i zaczęłam myśleć. Bo wiecie, gdy przez kilkanaście dni żyjesz w emocjonalnym oblężeniu, to wyciszenie nie daje spokoju, tylko stawia pytania. Co dalej? Co z Tomem? Czy to była tylko matczyna intryga? Czy on naprawdę w to wszystko wierzył? Nie miałam na to odpowiedzi, ale miałam coś innego. Kontrolę. Dzień dwudziesty. Z samego rana pojawiły się konsekwencje. Telefon dzwonił co godzinę. Sąsiadka, koleżanka Helen, jakaś daleka kuzynka Toma. Co się wydarzyło? Czemu tak ostro? Helen płakała. Mówi, że ją wyrzuciłaś jak worek ziemniaków. Tak, właśnie tak ją wyrzuciłam. Nie dlatego, że jestem zimna, tylko dlatego, że przestałam być cicha. Wiecie, przez całe życie uczy się nas, żeby być grzeczną, żeby nie robić problemów, żeby nie mówić za dużo, nie stawiać się. Ale nikt nie mówi, że jeśli nie postawisz granicy, to inni postawią ją za ciebie. I to na twoim własnym progu. Dzień dwudziesty pierwszy. Tom wysłał maila. Potrzebuję czasu. Mama się źle czuje. Jesteś pewna, że chcesz to tak zakończyć? Nie odpisałam. Nie dlatego, że byłam zła, tylko dlatego, że nie miałam już potrzeby tłumaczyć się komuś, kto nie miał odwagi powiedzieć mi prawdy w oczy. Nie jestem kobietą, która robi afery dla sportu, ale jestem kobietą, która, gdy już raz powie dość, nie cofa się ani o krok. Dzień dwudziesty czwarty. Prawnik potwierdził. Wniosek wycofany. Postępowanie zamknięte. Nie mają żadnych praw do nieruchomości. Zapisałam jego słowa na kartce. Tak ręcznie, długopisem. A potem ją przykleiłam na lodówce. Nie jako trofeum, tylko jako przypomnienie, że nawet gdy świat robi z ciebie służącą, możesz odzyskać swoją koronę. Tydzień później Helen napisała mi list, ręcznie. Dwa pełne akapity wyjaśnień, że nie miała złych intencji, że wszystko dla dobra Toma, że była zagubiona. Przeczytałam i schowałam. Nie do kosza, do szuflady, bo jestem dorosła I wiem, że czasem nawet przepraszam nie naprawia tego, co zostało zrobione celowo. Zmiana? Tak, ale nie taka, jak myślicie. Nie rzuciłam się w wir nowego życia. Nie założyłam konta na portalu randkowym. Nie pojechałam w Bieszczady. Zamiast tego zrobiłam coś dużo ważniejszego. Zaczęłam mówić. Zaczęłam opowiadać tę historię. Sąsiadkom, koleżankom, znajomym z pracy. I nagle okazało się, że nie jestem jedyna. Moja teściowa zrobiła to samo. Mój mąż też podpisał coś bez mojej wiedzy. I ja też miałam dom. I nagle przestał być mój. I wtedy to do mnie dotarło. My, kobiety po czterdziestce, pięćdziesiątce, sześćdziesiątce, uczono nas przetrwać. Ale nie uczono nas walczyć. A teraz czas to zmienić. I tak powstała fundacja. Nie od razu. Najpierw grupa na Facebooku. Potem seria spotkań w świetlicy osiedlowej. A potem ktoś podsunął pomysł. Zróbmy coś więcej. Coś dla kobiet, które zostały potraktowane jak tło we własnym życiu. Nazwaliśmy ją Nie oddam kluczy, bo to właśnie było najgorsze uczucie. Jakby ktoś próbował wyrwać ci z ręki klucze do wszystkiego, co kochasz. Tom? Odezwał się miesiąc później. Chciał się spotkać. Spotkałam się z nim. W kawiarni, publicznie. Patrzył na mnie inaczej. Nie z góry, nie z żalem, z dystansem, może z szacunkiem, może z trudnym do przełknięcia uznaniem. Nie wiedziałem, że tak się zmienisz, powiedział. Ja się nie zmieniłam. Ja po prostu przestałam milczeć. Zapytał, czy mamy jeszcze szansę. Odpowiedziałam szczerze. Może, ale tylko wtedy, jeśli ty zaczniesz być mężczyzną, który nie potrzebuje mamy do podejmowania decyzji. Helen nie wróciła. Nie próbowała. I dobrze. Nie żywię nienawiści, ale żywię granice. Dziś, kiedy patrzę na siebie sprzed tego wszystkiego, widzę kobietę, która chciała być dobra, akceptowalna, spokojna. Dziś patrzę w lustro i widzę kogoś innego. Kogoś, kto nie dał się złamać. Kogoś, kto postawił się całemu układowi. I wiesz co? Gdybyś był na moim miejscu, zrobiłbyś to samo. Epilog? Nie, to dopiero start. To nie bajka. Nie ma happy endu z fanfarami, ale jest coś lepszego. Jest świadomość, że już nigdy więcej nie oddam steru nikomu, kto myśli, że wie lepiej, jak mam żyć. Nie proszę o zgodę. Nie czekam na aprobatę, bo ten dom, to życie, te decyzje, to wszystko jest moje. I niech spróbuje mi to ktoś jeszcze kiedyś odebrać. Historia została zamknięta z pełnym emocjonalnym rozliczeniem.
Bohaterka przeszła przemianę. Nie przez rewanż, ale przez odzyskanie samej siebie i własnych granic. Antagoniści zostali ukazani jako produkt systemu, ale system da się przełamać. Jeśli chcesz, mogę przygotować wersję tej historii do formatu wideo lub narracji głosowej z podziałem na pauzy, rytm i emocjonalne akcenty. Daj tylko znać.